Panie pośle.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Pięknie, panie pośle, się zrobiło matura dzisiaj. Wystarczy, <laughs> trzeba, trzeba by życzyć maturzystom wszystkiego najlepszego połamia, połamania piór, tak? Bo to najważniejszy egzamin w życiu, jak to się mówi.
No tak, no dzisiaj dzieci rano odwoziłem do szkoły, moje dzieci jeszcze długo przed maturą, ale już widziałem, że tam maturzyści się kręcili, już zdenerwowanie, już było widać, także no cóż, życzymy wszystkiego najlepszego.
Ale już pan ciśnie. <laughs>
No, tym, którzy się nauczyli, to dużo nie potrzeba, tym, którzy nie nauczyli się, no to potrzebują szczęścia, żeby akurat trafili na temat, który pamiętają.
O, szczęście się przyda i to nie tylko w tej dziedzinie, jak pisanie egzaminu maturalnego. W polityce szczęście chyba też jest potrzebne, oprócz tej sprawczości, jak mówią fachowcy. A za nami święta, święta patriotyczne. A między innymi obchodziliśmy to pierwszego maja, to nie jest może aż takie święto patriotyczne dla nas, ale dziewiętnasta rocznica wejścia do Unii Europejskiej. Świętował pan?
Oczywiście, że nie, bo moim zdaniem ten bilans jest niejednoznaczny. Ja zresztą już w dwa tysiące trzecim roku brałem udział w kampanii przeciwko wejściu do Unii Europejskiej, więc dziwne, żebym dzisiaj świętował. Ten bilans jest mocno niejednoznaczny w latach początkowych, a dzisiaj widać, że to coraz bardziej niekorzystna dla nas tendencja, która się dzieje. Będziemy coraz bardziej płatnikiem netto. Unia Europejska, czyli ten tandem francusko-niemiecki, coraz bardziej na nas naciska, żebyśmy różne rzeczy robili, jak chociażby w sprawie K P O, gdzie powiedzieli jasno i klarownie, że nie dadzą nam pieniędzy, jeśli nie zmienimy naszego sądownictwa, jeśli nie zmienimy naszej legislacji, jeśli nie dostosowujemy naszego życia do tego. Coraz bardziej wpływa na życie przeciętnego człowieka, tak? Te świadectwa energetyczne na mieszkania, które weszły i to wszystko.
Ale obniżyli nam karę do pięciuset tysięcy euro dziennie za to sądownictwo.
Łaskawcy.
No właśnie, to coś się chyba zmieniło.
Łaskawcy. Tak, łaskawcy po prostu. Ale wpływają też bardziej, coraz bardziej na życie normalnych, zwykłych ludzi, tak? Świadectwa energetyczne na mieszkania, które od zeszłego tygodnia każdy musi mieć, zakaz samochodów spalinowych, właśnie dostosowanie mieszkań czy budynków do bezemisyjności. No to już jest wpływanie na życie każdego z nas i to będzie każdego z nas w następnych latach dotykać, ponieważ Unia Europejska coraz bardziej idzie w kierunku fanatyzmu ekologicznego i no i to będziemy odczuwać na każdym kroku. Każdy z nas będzie odczuwał. Droższe będzie normalne życie, droższe będzie normalne funkcjonowanie, bo coraz bardziej ograniczone będą nasze możliwości rozwoju. No i to będzie już bardzo negatywnie wpływało na rozwój całego naszego społeczeństwa.
A sądzi pan, że rzeczywiście zbiedniejemy, gdy te wszystkie postanowienia, te wszystkie uchwały, postulaty wejdą w życie, chociażby te samochody, dwa tysiące trzydziesty piąty rok, to podkreślmy, jest przecież taki projekt przyjęty przez Parlament Europejski, że nie zarejestrujemy wtedy auta, nowego auta spalinowego.
No to coraz bardziej nas dotyka. Do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku już na każdy nowy samochód spalinowy wejdzie nowy podatek. Od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku na każdy samochód spalinowy będzie dodatkowy podatek. Właśnie, żeby wyeliminować te samochody spalinowe, czyli każdy z nas zubożeje, bo będzie musiał więcej wydawać na codzienne funkcjonowanie. Nowe samochody elektryczne są też drogie i będą drogie ze względu na to, jakie produkują, skąd biorą chociażby lit i coraz, który jest coraz częściej, coraz Teraz bardzo ciężko go po prostu dostać.
Mhm.
W związku z tym tutaj będzie też kolejny problem. Te samochody będą drogie i każdy z nas będzie musiał więcej płacić. Świadectwa energetyczne, tak, które mamy na mieszkania, jak chcemy nawet wynająć czy remontować mieszkanie, to musimy teraz te świadectwa energetyczne mieć. No przecież to wszystko są dodatkowe koszty.
A nie pisaliśmy się, nie pisaliśmy się na to wszystko wchodząc do Unii Europejskiej. Nie mówię o tych szczegółach, no bo wiadomo, że w różny sposób można realizować politykę nakreśloną wcześniej, ale generalnie wchodząc do Unii Europejskiej, czy pewne zasady w szerszym stopniu nie były nam już wtedy prezentowane, że słuchajcie, tak będzie za parę lat, będziemy robić to, to i to.
No to wtedy y, między innymi Leszek Miller i Włodzimierz Cimoszewicz ustalali, więc ciężko powiedzieć do końca, co oni wiedzieli, a czego nie wiedzieli. No ale system E T S-ów, czyli certyfikatów na wytwarzanie C O dwa, no to, to o tym nie było mowy, że to będzie płatne i w takiej ilości. Dlaczego mamy obecnie tak drogą energię? Bo te certyfikaty E T S uderzają w Polskę, bo Polska ma siedemdziesiąt procent miksu energetycznego z węgla, no i jesteśmy najbardziej dotknięci tymi podwyżkami w związku z tym. A to jest po prostu handel, to jest handel na rynku, który uderza bezpośrednio w nasze interesy i powinniśmy domagać się zawieszenia tego czy wystąpienia z tego systemu. No i między innymi tego nikt nie przewidział, tak? dwadzieścia lat temu o tym się nie mówiło, bo nikt nawet nie wpadł na pomysł, że można coś takiego robić, uderzając tylko w jedno tak naprawdę państwo w Unii Europejskiej.
Energia atomowa jest dla nas, kończąc ten wątek, rozwiązaniem najlepszym?
Jednym z rozwiązań nasz miks energetyczny powinien być, składać się z energii atomowej, z węgla, z gazu, z odnawialnych źródeł energii. Potrzebujemy takiego miksu, żeby mieć, być stabilni, żeby nie być dotkniętym, no bo widzimy, co się dzieje teraz za naszą wschodnią granicą. Z dnia na dzień może się stać, że stracimy źródła dostępu do jednego do jednego z możliwości. Odnawialne źródła energii też nie są stabilne, więc potrzebujemy jakieś stabilne źródła i opierając się jednocześnie chociażby na węglu i na atomie, jesteśmy w stanie mieć pewne zapewnienia, że nasz system energetyczny nie padnie, dlatego potrzebujemy atomu.
Dobrze, panie pośle, zamykamy w takim razie ten temat. Chciałem porozmawiać z panem o sytuacji wewnątrz Konfederacji, tego, co się dzieje generalnie na scenie politycznej, tych przetasowaniach. Chciałby pan, żeby Sławomir Mentzen był ministrem finansów?
No na pewno byłoby to dobre dla Polski.
Ojej, aż tak?
No, no oczywiście, no, jako jedyni w ostatnich latach mówiliśmy o tym, co nas będzie czekało, co się dzieje, o tym, że to praca w Polsce ma się dla Polaków opłacać, a nie rozdawnictwo, że rozdawnictwo prowadzi do tego, że będziemy mieli problemy finansowe i to się dzieje. W zeszłym roku sama obsługa długu Polski to było dwadzieścia sześć miliardów, w tym roku sześćdziesiąt sześć miliardów. O czterdzieści miliardów zwiększyła się tylko obsługa długu Polski.
Mhm.
Dlaczego? Bo po prostu wszyscy rozdają bez opamiętania. Ostatnie uchwały, ostatnie ustawy o tym, że sołtysowe wprowadzają. Miliard osiemset milionów w ciągu dziesięciu lat, pięćdziesiąt milionów dla KRUS-u. I jako jedyny pytaliśmy, a słuchajcie, a skąd wy te pieniądze weźmiecie? Skąd wy te pieniądze weźmiecie?
Mhm.
No i nikogo, nikogo to nie interesowało, bo wszyscy głosują za tym, żeby rozdawać, żeby kupić ludzi za ich własne pieniądze. A my mówimy, słuchajcie, ktoś za to będzie musiał zapłacić. Wy nie zapłacicie, bo wy zaraz pójdziecie na emeryturę, ale wasze dzieci, wasze wnuki za to wszystko będą musieli zapłacić. I my to mówimy jasno i klarownie. Koniec z rozdawnictwem, to praca i oszczędności mają się opłacać, a nie rozdawnictwo.
Ale to sądzi pan, że takie podejście do sprawy, bo ja rozumiem, rozdawnictwo Źle pojęte, to jak najbardziej, chyba nikt nie jest za tym. Natomiast programy społeczne typu pięćset plus, trzynasta emerytura dla seniorów, którzy są w trudnej sytuacji, bo te emerytury wiemy jakie są. Państwo by chcieli rzeczywiście to pociąć?
Ale to jest właśnie oszukiwanie Polaków. trzynasta, czternasta emerytura. Razem to jest ponad prawie trzydzieści miliardów.
Mhm.
Ponad jeden procent P K B Polski rozdawane. Ale dlaczego? Dlatego, że są opodatkowane emerytury, tak? Gdyby emerytury nie były opodatkowane, to oni by to dostawali, tylko wtedy nikt by nie mógł powiedzieć, że słuchajcie, dostajemy wam trzynaste, czternaste emerytury, tak? Wtedy by to normalnie dostawali. My nie chcemy oszukiwać Polaków. My mówimy im jasno i klarownie, tak? To praca ma się opłacać. Nie będzie żadnych dodatków, nie będzie rozdawnictwa, bo nie da się tak funkcjonować. Jeśli chodzi o pięćset plus, okej, niech będzie jakaś forma dodatków, ale dla ludzi, którzy pracują, tak? Niech w rodzinie chociaż będzie jedna osoba pracująca. Nie może być tak, że nikt nie pracuje, a, a i tak dostają dodatki i zasiłki, bo to jest...
Pytam, bo Sławomir Mentzen nie krytykuje już y, totalnie pięćset plus. Mówi, że okej, należałoby się przyjrzeć temu programowi, popracować nad nim.
No, należałoby go zmienić.
Mhm.
Należałoby go zmienić, tak? Jeśli ma być to program teoretycznie demograficzny, a tak naprawdę socjalny jest, bo to się okazało w ostatnich latach, to niech będzie chociaż zmienione na tyle, że jedna osoba musi pracować w tej rodzinie, która dostaje te pięćset plus. Nie, tak, nie może być tak, że nikt nie pracuje, a i tak się wszystkie dodatki socjalne należą. Bo to jest oszukiwanie siebie, to jest oszukiwanie ludzi, którzy pracują na to, żeby te dodatki wszystkie rozdać, tak? Także musimy to wszystko pociąć i poukładać na nowe, no bo w końcu dojdziemy do tego, a demografia na to nieubłagalnie wskazuje, że będzie ludzi więcej na emeryturze i żyjących z zasiłków niż pracujących. A wtedy tych pracujących trzeba będzie ponad miarę opodatkować i oni będą się zastanawiać, czy zostać w Polsce i pracować, czy jednak wyjechać lepiej za granicę, tak? A do tego chyba nie chcemy dopuścić, że młodzi ludzie mieli taki dylemat i chcieli wyjechać za granicę, bo nie stać ich na normalne funkcjonowanie w naszym państwie.
Y Panie pośle, a wiadomo, że Konfederacja w ostatniej, ostatnie sondaże ostatniego miesiąca pokazały to, no rośnie w siłę, na pewno zadowolenie u państwa na twarzach to, to widać. A ci, ci ludzie, którzy na was głosują, pozyskiwani przez was, no bo nagle oni się nie wzięli przecież znikąd, w jaki elektorat celujecie, której partii najbardziej chcecie odebrać jeszcze?
Ale my nie, nie celujemy w jakiś konkretny elektorat. My mówimy cały czas to samo. Proszę zobaczyć to, co mówiliśmy w dwa tysiące dziewiętnastym roku w kampanii wyborczej. Ja tutaj siedząc u państwa w studiu też mówiłem, że to praca w Polsce dla Polaków ma się opłacać. Nie możemy rozdawać więcej pieniędzy. Że o tym mówiliśmy później, w czasie lockdownu, tak? Jako jedyny stanęliśmy za tym, że trzeba rozliczyć to wszystko, że to było źle zrobione. I my cały czas to samo mówimy. My nie zmieniliśmy naszej retoryki, żeby pozyskać jakiś elektorat z innych partii. My cały czas to samo, tylko w końcu ludzie zauważyli, że jako jedyni jesteśmy stabilni, że jako jedyni ich nie oszukujemy. Jako jedyni nie mówimy, że wam rozdamy coś.
Ale do tej narracji jednak włączają się przytyki w stosunku do innych polityków, chociażby do no, pana Hołowni, czy Sławomir Mentzen krytykuje ostro Tuska w internecie za jego podejście w tej chwili bardzo socjalne. No wcześniej Tusk miał liberalne, nie wiadomo właściwie gdzie on jest dzisiaj Ale zaczęło się takie podgryzanie polityków partii.
Znaczy po prostu punktujemy ich za hipokryzję. No jak Hołownia, pan Hołownia mówił jeszcze bodajże w wywiadzie radiowym, że jest za tym, żeby nie było gotówki, a naraz parę tygodni potem pod wpływem naszej krytyki mówi, a nie, no może jednak musi być, no to, to punktujemy taką hipokryzję.
To prawda, zmienił zdanie.
Jak Donald Tusk jeszcze paręnaście lat temu mówił językiem, że to wolny rynek powinien decydować, że ludzie powinni pracować, a dzisiaj rozdaje na lewo i prawo różne obietnice socjalne typu kredyt zero procent, ale nie mówi.
A nie podoba się panu ten pomysł?
Oczywiście, że nie, bo to jest oszukiwanie również wyborców. Kredyt zero procent będzie polegał na tym, że to państwo będzie płaciło bankom i deweloperom ich marżę.
Czyli wygrani będą deweloperzy i banki.
No oczywiście, bo będą mogli tą marżę sobie dowol- na dowolnym pułapie ustalać, a państwo będzie za to płaciło, czyli my wszyscy będziemy się składali na to wszystko, żeby na wybraną grupę, ale żeby jeszcze dodatkowo banki i deweloperzy zyskali.
Na wybraną grupę osób, tak. Mhm.
To jest oszukiwanie ludzi, po prostu nie mówienie im, że i tak będą za to płacili. Tylko już nie oficjalnie, wprost przy podpisaniu umowy, tylko w podatkach po prostu. I my mówimy jasno i klarownie, że nie, nie będziemy się zgadzali na takie rzeczy.
Zobaczymy zatem, co przyniosą nowe sondaże. Są publikowane co kilka dni niemal, no i, i tamte wahania już są niewielkie między partiami. Właściwie jest taki konstans panuje. Będziemy to obserwować. Panie pośle, jeszcze jeden temat. Chciałem z panem porozmawiać o sytuacji międzynarodowej. Rosjanie twierdzą, że był planowany atak na Władimira Putina. Ktoś podobno jakieś drony wysłał w pobliże Kremla. To jest bardzo, bardzo dziwne. To inscenizacja pana zdaniem rosyjska, czy rzeczywiście coś się wydarzyło?
Nie, no oczywiście, że Rosjanie przygotowują się pod jakąś ewentualną kontrofensywę, czy zrobienie czegoś gorszego, nazwijmy to w cudzysłowie, bo i tak już robią rzeczy de facto najgorsze, ale przygotowują się do czegoś, robią takie ustawki, żeby potem usprawiedliwić swoje działanie tylko i wyłącznie.
No już powiedzieli, że mają prawo do odwetu, prawda?
Tak, no to jest ewidentna rosyjska ustawka, żeby się usprawiedliwiać w oczach swojego społeczeństwa, ewentualnie innych państw, które z nimi współpracują, tylko i wyłącznie. A wiadomo przecież, że nikt takich e, amatorskich rzeczy nie robi, bo po co i jaki to miał być skutek i cel tego. Także Rosjanie jak zawsze po prostu ukrywają swoje prawdziwe cele pod wpływem jakichś tam ustawek.
Ale pojawiła się wczoraj informacja, że Unia Europejska przeznaczy miliard euro na dozbrojenie, w sensie zakup amunicji nowej dla Ukraińców. Co pan o tym sądzi? No, czekamy na ofensywę ukraińską tak naprawdę, żeby pogonili Rosjan od siebie z kraju.
No to jest cały problem Unii Europejskiej, tak? Gdyby Unia Europejska produkowała amunicję u siebie, to by nie musiała kupować z zewnątrz. A tutaj pokazuje to jasno i klarownie, jak Unia Europejska jest nieprzygotowana do jakiegokolwiek konfliktu, jak państwa Unii Europejskiej przez ostatnie lata się rozbrajały, a dzisiaj stoją przed dylematem, a co teraz naraz? A co się staje, jakby Rosja naprawdę tutaj we- chciała wejść na teren Unii Europejskiej? Co my zrobimy? No nie wiadomo co.
A sądzi pan, że to się To się zmieni po tej wojnie, to patrzenie generalnie na Rosję, na to, żeby się rzeczywiście dozbrajać, żeby państwa europejskie też tworzyły swoje zaplecze militarne, tak jak Polska teraz robi.
Chciałbym, aczkolwiek patrząc przez pryzmat chociażby Niemców czy Francuzów, mam głębokie wątpliwości, czy takie rzeczy się wydarzą, bo oni w dalszym ciągu są przekonani, że o ile Rosja tam na Ukrainie coś zrobi, to nigdy nie dotknie ich interesów bezpośrednio niemieckich i francuskich. Niemcy mówili, e, zresztą kanclerz Niemiec od Zeitenwende o zmianie postrzegania rzeczywistości, ale nic za tym nie idzie. To były puste hasła, puste frazesy. Armia niemiecka jak była rozbrojona, tak dalej jest rozbrojona. Niemcy przez lata budowali swoją siłę na trzech filarach, tak? Braku inwestycji w armii, tanie surowce z Rosji, rynek zbytek, rynek, rynek chiński. Dlatego no, sądzę, że będą chcieli do tego w jakiejś formie wrócić, a te brak inwestycji w armii to traktowali po prostu jak coś naturalnego. No i widać, że to się w ostatnich nawet roku nie zmienia.
Ale to, co pan mówi, to, co pan mówi, to mogłoby wskazywać, że potencjalnie po tej, po tym ataku Rosji na Ukrainę za kilka lat może znowu dochodzić do próby resetu na linii Rosja, kraje Europy Zachodniej.
Ale tak było po każdej wojnie, po drugiej wojnie światowej nawet nastąpił reset, także no...
No wtedy to byli sojusznicy, umówmy się, krótko, ale byli, zanim ta żelazna kurtyna nie zapadła.
No tak, ale, no ale tak, ale to za każdym razem następuje w którymś momencie reset, tak? Musimy sobie zdawać sprawę, że emocje, które teraz są, za dekady już nie będą obecne i ta sytuacja znowu się zmieni. Nie wiemy, jakim będziemy położeniu.
Inni politycy, inni i politycy, inni ludzie będą też, tak?
No oczywiście to wszystko się będzie zmieniało i każdy może, zresztą w Niemczech no nawet przez przekrój niemieckich polityków widać, że są różne poglądy na temat, były różne na temat chociażby Nord Streamów i różne w podejściu do Ukrainy. Nie wiemy, kto będzie rządził w Niemczech za dekadę i musimy się nastawić na to, że to nie będzie już środowiska, które nie będą niechętne współpracy z Rosją.
Przede wszystkim trzeba chyba samemu się zbroić, żeby być odpowiedzialnym za siebie.
No to jest podstawa, to jest podstawa.
Pragniesz pokoju, gotuj się do wojny, odstraszaj po prostu. I chyba tak należy.
Jak ktoś nie ma własnej siły, to się nikt z nim nie liczy.
Krystian Kamiński, poseł Konfederacji, był moim Państwa gościem. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Za uwagę dziękuję Państwu. Daniel Sawicki. Do usłyszenia.
Rozmowa po dziewiątej.